Cześć, z tej strony Wiktor Przyjemski, zawodnik Orlen Oil Motor Lublin. Oj, to długa historia, byłem mały. W zasadzie mój sąsiad, teraz mu wujkuję, jest też moim menadżerem. Zobaczył, jak jeżdżę na różnych sprzętach, jak tam miałem około 6 lat. Czy to na jakimś małym krosie, czy na kładzie. Się taty spytał, czy nie chce spróbować jazdy na żużlu, a wtedy nie wiedzieliśmy, że istnieje takie coś jak mini żużel. No i gdzieś tam się udało pojechać raz na trening. No i w zasadzie się od tego zaczęło. Nie, raczej nie. Ja raczej jestem wyluzowanym zawodnikiem gdzieś przed samymi biegami. Gdzieś tam oczywiście są jakieś małe rytuały, ale to już krótko przed biegiem, jak już siedzimy na motocyklu, więc ich nawet za bardzo nie widać, a nieraz nawet też o nich zapomnę, więc nie, raczej takich typowo rytuałów nie mam. Oj, chyba takie troszkę techniczne, gdzieś ten nawyk z mini żużla został, gdzie zawsze na tych motocyklach dosyć mocno było trzeba się łamać, u nas w Bydgoszczy w ogóle, więc raczej takie wąskie techniczne, ale szerokie też są fajne. O, już dosyć sporo było takich sytuacji gdzieś na mini żużlu, czy teraz ta ostatnia w Lublinie na Młodzieżowych Mistrzostwach Polski. Niefajna kontuzja, pęknięty krąg, więc tych sytuacji jest naprawdę wiele, ale jak coś kochasz i lubisz to robić, to się całkowicie temu oddasz. No przede wszystkim w Bydgoszczy gdzieś od małego, od urodzenia. Od małego jeżdżę tu, więc znam ten tor doskonale. Ale tor w Lublinie na przykład, na którym zawsze gdzieś mi tam dobrze szło. Jest takich parę torów, czy w Grudziądzu wąski właśnie tor taki kanciaty. Jest dosyć sporo tych torów, na których lubię jeździć.
Mama najbardziej chyba się przejmuje. Kiedyś jeszcze na miniżużlu jak jeździłem, to oglądała moje wyścigi, a teraz już w tym dorosłym telewizor leci, ale jak jadę w biegu, to mama idzie do toalety, więc nie ogląda moich wyścigów. Więc to jest taka jedyna osoba chyba, która najbardziej się przejmuje. Ale nie, nigdy raczej nie było mówione, czy chcę odpuścić, bo to za duże ryzyko. Raczej mam takie osoby wokół siebie, które mnie do tego zachęcają wręcz. Oj, wszystko co ma silnik, tak jak już prędzej mówiłem, co ma silnik i jeździ. Ale nie, lubię pojechać nieraz na ryby, połowić, lubię też gotować w domu, więc troszkę jest tych zainteresowań, wiadomo. Nie jesteśmy łatwymi ludźmi, musimy cały czas coś robić, więc wszystko dookoła. No jest parę takich sytuacji, jeszcze z tych mniejszych klas, z klasy 250, gdzie w Wojen, przepraszam, nie w Vojens, tylko w Holstedt dostałem się do finału Mistrzostw Świata i tam mi dosyć dobrze poszło. Oczywiście w ostatnim biegu troszeczkę zawaliłem i przyjechałem czwarty do mety, co dało mi na końcu właśnie czwarte miejsce, ale wiedzieliśmy gdzieś, że też ten swój poziom podniosłem. Już z tego dużego żużla łańcuch herbowy w Ostrowie, który udało mi się zdobyć jako najmłodszy zawodnik. Miałem wtedy 16 lat bodajże, więc i to najstarszy w zasadzie turniej na całym świecie żużlowym. Z tego roku na przykład drużynowe Mistrzostwo Świata z reprezentacją Polski w Rydze. No to są takie wspomnienia fajne gdzieś już na tej arenie międzynarodowej, ale jeszcze jest dużo do zdobycia, więc dalej walczymy i się nie poddajemy.